Drodzy i czcigodni bracia w kapłaństwie, drodzy rektorzy krakowskich seminarium z księdzem prałatem, profesorem, proboszczem tej wspaniałej świątyni świętych Piotra i Pawła, drodzy siostry i bracia, szczególnie wy, drodzy alumni krakowskich seminariów, wszyscy drodzy memu sercu bracia i siostry. Chrystus obnaża naszą niekonsekwencję duchową. Wskazuje na to, że człowiek potrafi bezbłędnie mówić o ziemi, zwłaszcza o zjawiskach meteorologicznych, patrząc na to, co się wydarza i właściwie je interpretować. Pojawia się na zachodzie od strony Morza Śródziemnego chmura, znak, że będzie deszcz. Wieje wiatr od południa, od pustyni Negew, to znak, że będzie upał. I tak rzeczywiście jest. Te przewidywania oparte są i na obserwacji, na doświadczeniu, które kumuluje się w wiedzy, w mądrości codziennej. Ale problem polega na tym, że ludzie bardzo często pozostają właśnie na tym poziomie czysto zmysłowego doświadczenia tego świata, wnioskując tylko i wyłącznie na podstawie tego, co widzą, co czują, czego dotykają, a nie chcą, czy to z lenistwa duchowego, czy z obawy przed konsekwencjami, jakie dla życia duchowego wynikają, nie chce wyciągać znaków odnoszących się do rzeczywistości religijnej. Prorocy, zwłaszcza Izajasz, dokładnie określali, jakie znaki zaistnieją po to, by rozpoznać przybycie Mesjasza Pańskiego. Niewidomi odzyskują wzrok, głusi słyszą, umarli są wzywani na powrót do życia, chorzy są uzdrawiani. To wszystko było zapowiedziane. Dlaczego zatem w Chrystusie, nauczycielu z Nazaretu, nie chcą rozpoznać Mesjasza Pańskiego?
Rozpoznać znaki czasu. Rozpoznać to, co Pan Bóg mówi do nas dzisiaj. Rozpoznać je w świetle Ewangelii. Rozpoznać je w świetle nauczania Kościoła. Oto ciągle aktualne i ważne wezwanie do tego, abyśmy rzeczywiście mieli oczy i widzieli, uszy i słyszeli. I aby zrozumiałe dla nas było to, czego od nas dzisiaj oczekuje Pan. Dwa lata temu, dwudziestego drugiego października dwa tysiące siedemnastego roku, Ojciec Święty Franciszek odpowiedział na propozycje, jakie doszły do niego z Kongregacji do Spraw Ewangelizacji Narodów. I dlatego, odpowiadając na to wezwanie, niejako rozpoznając także w tej propozycji kongregacji wezwania dla siebie, pisze list do prefekta tej kongregacji, kardynała Filoniego. Pisze list właśnie dwudziestego drugiego października, dwudziestą dziewiątą niedzielę zwykłą, niedzielę misyjną, tradycyjnie wtedy przypadającą. I ustanawia, odpowiadając na to wezwanie, ustanawia październik dwa tysiące dziewiętnastego roku nadzwyczajnym miesiącem misyjnym. Ale dla nas, drodzy siostry i bracia, ta data dwudziestego drugiego października ma jeszcze inne bardzo ważne konotacje. Oto czterdzieści jeden lat temu, właśnie wtedy, w niedzielę, także niedzielę misyjną, rozpoczynał się uroczyście pontyfikat nowego papieża Jana Pawła drugiego. I w swojej słynnej homilii, jednej z najbardziej głośnych na całym świecie, on także, nowy papież, odniósł się do tej niedzieli misyjnej przypadającej właśnie wtedy. I mówił: Bracia i siostry, właśnie dzisiaj cały Kościół obchodzi Światowy Dzień Misyjny, czyli modli się, rozważa, działa, aby Chrystusowe słowa życia dotarły do wszystkich ludzi i zostały przez nich przyjęte jako orędzie nadziei, zbawienia, ogólnego wyzwolenia. Ale ta wzmianka tak krótka, choć tak pełna treści, stanowiła zakończenie słynnych słów tej homilii, które co jakiś czas są przytaczane. Właśnie ta wzmianka nadała owym słowom papieskim orędzia uniwersalnego, wręcz misyjnego. A słowa te brzmiały: bracia i siostry, nie obawiajcie się przyjąć Chrystusa i zgodzić się na Jego władzę. Pomóżcie papieżowi i wszystkim, którzy chcą służyć Chrystusowi i przy pomocy władzy Chrystusowej służyć człowiekowi i całej ludzkości. Nie lękajcie się. Otwórzcie, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi, Jego zbawczej władzy. Otwórzcie granice państw, ustrojów ekonomicznych i politycznych, szerokich dziedzin kultury, cywilizacji, rozwoju. Nie lękajcie się. Chrystus wie, co jest w człowieku. Tylko On to wie. Dzisiaj tak często człowiek nie wie, co nosi sobie w głębi swojej duszy, swego serca. Tak często jest niepewny swego losu, swego życia na ziemi. Tak często opanowuje go zwątpienie, które przechodzi w rozpacz. Pozwólcie zatem, proszę was, błagam was z pokorą i ufnością, pozwólcie Chrystusowi mówić do człowieka. Tylko On ma słowa życia, tak, życia wiecznego. Bardzo często właśnie te słowa, aby otworzyć drzwi Chrystusowi, aby się nie lękać tego otwarcia, są interpretowane w świetle ówczesnych podziałów na dwa bloki, w świetle żelaznej kurtyny, która dzieliła cały świat zachodni na dwie części. A papież, kończąc te słowa i nawiązując do tygodnia misyjnego, sprawia, że naraz one nabierają jeszcze większej głębi.
Bo przecież chodzi o to, aby wszyscy chcieli, zechcieli zrozumieć, że Chrystus przyszedł na świat właśnie po to, aby ten świat z Bogiem pojednać, że ma słowa życia wiecznego, że otwierając się na Ewangelię zarówno poszczególni ludzie, jak i całe systemy właśnie polityczne, ekonomiczne, społeczne, kulturowe mogą zyskać i zrozumieć sens swego istnienia na ziemi, swego zadania, jakie na ziemi mają do spełnienia właśnie dzięki Chrystusowi. Warto pamiętać właśnie o tych słowach Jana Pawła drugiego i osadzać je w kontekście przeżywanej wówczas niedzieli misyjnej. Ale rozpoznać znaki czasu to także wrócić do okoliczności tego nadzwyczajnego miesiąca misyjnego, który przeżywamy. A jest on związany z tym, że sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, ówczesny papież Benedykt piętnasty skierował list apostolski Maximum Illud, w którym to liście chciał na nowo zdynamizować całą działalność misyjną Kościoła. I chciał to uczynić w czasie bardzo szczególnym, bo to właśnie skończyła się Wielka Wojna, tak nazywano wtedy pierwszą wojnę światową, która dla Benedykta piętnastego była jedną wielką, bezsensowną rzezią. I tak to było. Była to wojna wyrosła z kolonialnych ambicji i imperialnych dążeń. Była to wojna między wielkimi tego świata, bo wkroczył, mówiąc językiem politycznym i współczesnym, nowy gracz do tej wielkiej polityki w postaci ówczesnych cesarskich Niemiec, drugiej Rzeszy. I chciał naruszyć ten dotychczasowy porządek podziałów kolonialnych między dotychczasowymi mocarstwami. To była cyniczna gra interesów po jednej i po drugiej stronie, która doprowadziła do tej przerażającej rzezi trwającej ponad cztery lata.
Rzezi, która w jakiś sposób była końcem dotychczasowego świata, słynny fin de siècle, a z drugiej strony jakby podważeniem Ewangelii, bo przecież te państwa, które prowadziły wielką wojnę, mniej lub bardziej były związane ze swoimi tradycjami chrześcijańskimi. I Pius jedenasty chciał całemu światu, zwłaszcza temu światu pozaeuropejskiemu, pokazać na nowo żywotną siłę Ewangelii, jej czystość, jej przesłanie zbawcze, wolne właśnie od tych imperialnych zapędów i brudnej polityki mającej na celu podporządkowanie sobie słabszych i wykorzystywanie bezwzględne ich bogactw naturalnych. Takie było przesłanie owego listu apostolskiego Maximum Illud. Takie było ówczesne przez Benedykta piętnastego odczytanie tamtych znaków czasu. A kierując swój list do kardynała Filoniego, papież Franciszek chciał na nowo odczytać znaki czasu współczesnego świata. I dlatego z całą mocą podkreśla to, co zawarte jest na końcu Markowej Ewangelii. Posłanie Chrystusa. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. To jest zadanie Kościoła dzisiaj, w świecie ciągle podzielonym, ciągle pełnym napięć, o którym sam papież mówi, że toczy się w niej hybrydowa trzecia wojna światowa. A my jakby na przekór temu współczesnemu światu i tej także ogromnej grze interesów, gdzie pojawiają się coraz to nowi gracze, dysponujący bronią atomową, mówi o Ewangelii, że trzeba ją głosić, bo jest to Ewangelia pokoju, bo jest to Ewangelia zbawienia, skierowana do wszystkich narodów.
Jest to potrzeba czasu, głoszenie tej Ewangelii, która wyraźnie przecież została sformułowana podczas Soboru Watykańskiego drugiego w dekrecie o misyjnej działalności Kościoła Ad Gentes z siódmego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, z ostatnich dni działania Soboru Watykańskiego drugiego. A w tym dekrecie soborowym znajdujemy wyraźne stwierdzenie, że e, działalność misyjna to nie jest opcja Kościoła. To nie jest to, co on sobie może wybrać pomiędzy wieloma możliwościami. To jest jego obowiązek. A to, to wszystko dlatego, że Kościół ze swojej natury jest misyjny. I tę myśl powtórzył, pogłębił święty Paweł szósty w adhortacji apostolskiej Evangelii Nuntiandum z ósmego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, a więc w dziesięć lat po ogłoszeniu dekretu soborowego o misyjnej działalności Kościoła. I w tej adhortacji pisał między innymi, że obowiązek ewangelizacji należy uważać za łaskę i właściwe powołanie Kościoła, bo wyraża on najprawdziwszą jego właściwość. Kościół jest dla ewangelizacji. I znowu mija kolejnych piętnaście lat, to już pontyfikat świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego i pojawiająca się znowu siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku encyklika Redemptoris Missio, gdzie święty Paweł, święty papież pisał: misja Chrystusa Odkupiciela, powierzona Kościołowi, nie została bynajmniej wypełniona do końca. Gdy obejmujemy spojrzeniem ludzkość, przekonujemy się, że misja Kościoła dopiero się rozpoczyna i że w jej służbie musimy angażować wszystkie nasze siły. Paradoksalne słowa. Dziesięć lat przed wielkim jubileuszem roku dwutysięcznego papież mówi, że misja Kościoła dopiero się rozpoczyna. A przecież Kościół już trwa prawie dwa tysiące lat. Tak ciągle od nowa, ciągle w nowych kontekstach, do nowych pokoleń ludzkich, do nowych krajów i narodów trzeba iść z orędziem Ewangelii.
I do właśnie tych słów papieskich nawiązał papież Franciszek w swojej adhortacji apostolskiej Evangelii Gaudium, gdzie pisał: Jan Paweł drugi zachęcił nas do uznania, że należy troszczyć się żywo o przepowiadanie skierowane do tych, którzy stoją z dala od Chrystusa, gdyż jest to pierwsze zadanie Kościoła. Działalność misji, działalność misyjna stanowi także dzisiaj największe wyzwanie dla Kościoła, a sprawa misji powinna być na pierwszym miejscu. I zaraz potem stawia retoryczne pytania. Co by się stało, gdybyśmy rzeczywiście potraktowali te słowa na serio? Po prostu uznalibyśmy, że działalność misyjna stanowi paradygmat każdego dzieła Kościoła. We wszystkim tym, co czyni Kościół, musi być zawarty ten zapał misyjny i to otwarcie się, by głosić światu dobrą nowinę o zbawieniu, które stało się to zbawienie w Panu naszym Jezusie Chrystusie. I dlatego na zakończenie tego listu skierowanego do kardynała Filoniego papież Franciszek zwraca uwagę na kilka rzeczy bardzo istotnych, gdy chodzi o działalność misyjną Kościoła właśnie teraz, w pierwszych jeszcze dekadach dwudziestego pierwszego wieku. Po pierwsze, pisze papież, to, co chciałem wyrazić, wydaje mi się po raz kolejny niemożliwe do odłożenia na później. Ma znaczenie programowe i stąd zawiera w sobie poważne konsekwencje. Mam nadzieję, że wszystkie wspólnoty znajdą sposób na podjęcie odpowiednich kroków, aby podążać drogą duszpasterskiego i misyjnego nawrócenia, które nie może pozostawić rzeczy w takim stanie, w jakim są. Nie możemy zadowolić się tym, co jest, także tym wielkim dziełem misyjnym, które ma miejsce i w Afryce, i w Azji. Trzeba iść naprzód. Powtórę.
Jakby spojrzenie na to, jakim jest Kościół i co on ma naprawdę czynić. Nie potrzeba nam obecnie tak zwanego zwyczajnego administrowania. Bądźmy we wszystkich regionach ziemi w permanentnym stanie misji. Więc nie można zadowolić się tym, że po prostu Kościół działa. Jego machina każdego dnia niejako trawi kolejne pisma, kolejne podania, wysyła kolejne sygnały do świata. Jest jakby jednym wielkim urzędem. To nie jest Kościół. Kościół to Boży lud, który jest w permanentnym stanie misji, który ciągle misjonuje. I jeśli mamy mówić o reformie Kościoła, tej prawdziwej, to nie chodzi tutaj o reformie, o reformę struktur, ale o to, żeby właśnie on odnalazł w sobie misyjnego ducha. I dlatego po trzecie, pisze papież, nie bójmy się podejmować z ufnością w Bogu i z wielką odwagą opcji misyjnej, zdolnej przemienić wszystko, aby zwyczaje, style, rozkład zajęć, język i wszystkie struktury Kościoła stały się odpowiednią drogą bardziej dla ewangelizowania współczesnego świata niż do zachowania aktualnego stanu rzeczy. A więc nie obrona tego, co jest i kurczowe trzymanie się tego, co jeszcze jest jakby nasze, ale wychodzenie ciągle na nowo z prawdą o Chrystusie, który wie, co kryje się w sercu każdego człowieka i który jest w stanie na wszystkie ludzkie tęsknoty, pragnienia i także trudne pytania odpowiedzieć. I dlatego reformę struktur wymagającą nawrócenia duszpasterskiego można zrozumieć jedynie w następujący sposób, pisze papież Franciszek. Należy sprawić, aby stały się one wszystkie bardziej misyjne, by duszpasterstwo zwyczajne we wszystkich swych formach było bardziej ekspansywne i otwarte, by doprowadziło pracujących w duszpasterstwie do nieustannego przyjmowania postawy wyjścia i w ten sposób sprzyjało pozytywnej odpowiedzi ze strony tych wszystkich, którym Jezus ofiaruje swoją przyjaźń. Bo jeśli Chrystus komuś przyjaźń swoją ofiaruje, to nie po to, żeby on trwał w jakimś stanie samozadowolenia, Być przyjacielem Chrystusa to znaczy iść za Nim, za Nim, który jest prawdą. Iść Jego drogą, ponieważ On jest drogą. I w ten sposób dążyć do pełni życia. I dlatego konieczna jest odwaga, by wychodzić z tych niekiedy zmurszałych struktur, by nie ulegać pokusie jakiegoś zamknięcia się w, sto- w sobie, życia nostalgią przeszłości. Mamy żyć radością głoszenia Ewangelii. I tutaj pojawia się bardzo wyraźna, w tym liście do kardynała Filoniego, wyraźna analogia do tych czasów, kiedy to sto lat temu papież Benedykt piętnasty ogłaszał swój list apostolski Maximum Illud. Papież Franciszek, nawiązując do tamtych czasów, pisze o obecnych. Także w naszych czasach, rozdartych tragediami wojny i zagrożonych zasmucającą chęcią podkreślania różnic i wzniecania konfliktów, niech z nowym zapałem zostanie zaniesiona do wszystkich dobra nowina, że w Jezusie przebaczenie zwycięża grzech, życie pokonuje śmierć, a miłość strach, dając poczucie bezpieczeństwa i nadzieję. I stąd ta końcowa zachęta listu do kardynała Filoniego, która staje się także zachętą, jaką papież Franciszek kieruje do każdej i każdego z nas. Niech nadzwyczajny miesiąc misyjny będzie intensywnym i owocnym czasem łaski poprzez promowanie inicjatyw oraz nasilenie w szczególności modlitwy, duszy wszelkiej misji, głoszenie Ewangelii, rozważania biblijne i teologiczne na temat misji, dzieła miłosierdzia chrześcijańskiego i konkretne działania współpracy i solidarności między kościołami. Wszystko po to, aby obudził się w nas misyjny entuzjazm i aby nigdy z niego, z tego misyjnego entuzjazmu nas nie okradziono. A trzeba by pewno powiedzieć, abyśmy my nie pozwolili na to, aby ktoś nas z tego misyjnego zapału nas okradł. Amen.